Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku stworzymy prostą, tanią dekorację na cmentarz, na nagrobek. Będzie to dekoracja taka bożonarodzeniowa, ale również można tą dekorację będzie postawić na nagrobku tak naprawdę przez cały rok. Jest ona taką dekoracją troszkę neutralną, nie będzie tutaj żadnych bombek ani takich typowych ozdób świątecznych. Jeżeli się nie znamy, cześć, jestem Basia, zapraszam do subskrypcji kanału. Na kanale jest mnóstwo innych filmików DIY, gotowanie czy uprawa warzyw, na które Was wszystkie zapraszam. No, powiem tak, w dzisiejszym odcinku wykorzystam do tej dekoracji dość duży kawał drewna. Mi się to bardzo podoba. Jest miejsce na nagrobku, więc myślę, że to będzie super wyglądać. Troszkę muszę to drewno ustabilizować, więc jakoś tu sobie poradzę, ale jeszcze opowiem Wam, co będę innego używać. Będzie nam na pewno potrzebny jakiś sekator, trochę igliwia, jakieś kwiatki. U mnie będą to kwiatki sztuczne, no nie pierwszej młodości, ale i tak będzie to wszystko super wyglądało. Oczywiście kolorystyka, materiał jest dowolny, można użyć mniejszego kawałka drewna. Można użyć w ogóle taki malutki kawałek, nie wiem, drewna czy jakiejś innej podstawki i żeby tego w ogóle nie było widać, nie ma najmniejszego problemu. U mnie właśnie chcę, żeby to drewno pełniło funkcję dekoracyjną. Myślę, że w sumie ładnie to będzie wyglądało. Będzie też mi potrzebny taki kawałek jakiegoś patyka. U mnie ten patyk jest bez kory, więc fajnie wygląda i ogólnie ładnie się komponuje z całością. Myślę, że wyjdzie fajnie. Już nie gadam, wykonanie jest bardzo proste. Pamiętajcie tylko o tym, że jeżeli wykonujecie dekorację na cmentarz, to że ta dekoracja jednak musi być dość ciężka. U mnie sama z siebie jest, bo ten kawał drewna jest naprawdę duży, ale jeżeli robicie to na mniejszym, to pamiętajcie o jakimś dociążeniu piaskiem, kamieniami, jakimś kawałkiem cegły, no co tylko macie. Można również zakupić takie specjalne przystawki, to już zależy od Was. Spotkamy się na końcu filmiku na podsumowaniu.
Jak widzicie, w sumie stroik wyszedł super. Jestem z niego bardzo zadowolona. Na żywo wygląda jeszcze lepiej. Kamera troszkę przekłamuje jednak kolor tych róż. Ale jak widzicie, no, patyk jest ogromny. Zarówno ta baza, jak i ten patyczek dekoracyjny. Wszystko wyszło super. Jest przyklejone to klejem na gorąco. Ta gąbka florystyczna, którą użyłam, jest dodatkowo trochę przykręcona, przytwierdzona do tego patyka za pomocą drucików. Jest to super rozwiązanie, myślę, że to nigdzie nie ucieknie, naprawdę. Wydaje się to być bardzo sztywne i solidne. Teraz pokażę Wam w troszkę innym ujęciu, jak ten stroik prezentuje się ładnie w całości. Myślę, że naprawdę nie jednemu z Was się on spodoba. Oczywiście można zrobić dużo mniejszą wersję. Tak jak już wspominałam, inną wersję kolorystyczną, ale naprawdę tak wygląda super. Będzie to stroik, tak jak już wspominałam, na każdą okazję, nie tylko teraz na święta. Taki bardzo naturalna wersja. Można użyć kwiatów żywych, ale wtedy musimy pamiętać, że jednak przy tych temperaturach, które panują teraz, no to jest dość kiepskie rozwiązanie. Dzięki temu, że to jest taka dekoracja, a nie inna, będzie on bardzo długo u nas mógł pozostać na tym polu, bo tak naprawdę tym rzeczom nic się nie stanie. W tym odcinku to wszystko. Zapraszam do subskrypcji kanału. Cześć!